Czasami istnieje potrzeba wydrukować jakiś element użyteczny na naszej drukarce, a szczególnie element łączny, taki jak gwint. Tyle, że jeżeli spróbujemy wydrukować śrubę i nakrętkę z wymiarami nominalnymi, taki gwint nie będzie spełniał swojej funkcji. Co trzeba zrobić, aby gwint wydrukowany na naszej drukarce był sprawny? Musimy wprowadzić pewne tolerancje wymiarowe, aby uwzględnić naturalne odchylenia wymiarowe wynikające ze specyfikacji druku F D M. Dlatego zapraszam do Autodesk Fusion, gdzie zamodelujemy sprawny gwint do druku trzy D. Ok, jesteśmy w Autodesku, więc zaczniemy od szkicu takiego gwintu. Wybieramy sobie szkic na dowolnej płaszczyźnie i zrobimy sobie okrąg. Damy o średnicę dwadzieścia, albo zrobimy sobie gwint o wymiarze mm, gwint M dwadzieścia, metryczny, standardowy I S O. Wyciągniemy sobie na odległość, damy na to piętnaście milimetrów. I teraz wybierzemy sobie z opcji tutaj gwint. Ważne jest, aby zaznaczyć tą powierzchnię, ale jak widzimy po zaznaczeniu tej powierzchni, ten gwint nie jest zamodelowany, jest to tylko zarys. Więc tutaj bardzo ważne jest, aby zaznaczyć, aby gwint był modelowany. I jak widzimy po zaznaczeniu tej opcji, taki gwint jest już wycięty. Jakbyśmy go toczyli na tokarce czy yy, frezowali. Dobra, wybieramy sobie rodzaj gwintu. Mamy tutaj w Autodesku dużą ilość gwintów. Ja dzisiaj przedstawię Wam yy, metryczny profilowy i tutaj jeszcze jest yy, trapezowy metryczny I S O też. Zaczniemy od metrycznego profilowego I S O. Wybieramy wielkość dwadzieścia. Trzeba wybrać odpowiedni skok. Ważne jest, że wybierając skok tutaj, wybieramy też odpowiedni skok, ten sam dla naszej nakrętki. Wybieramy sobie M dwadzieścia razy dwa i pół. Klasa tutaj nie ma znaczenia. Kierunek prawy lub lewy. Tylko ważne, żeby pamiętać, aby na obu wycięciach był ten sam kierunek. I naciskamy OK. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda przy robieniu yy, od razu nakrętki. Schowam sobie tą bryłę, zrobię sobie nowy szkic. Na tej samej płaszczyźnie zrobimy sobie taką nakrętkę. Damy dwadzieścia, damy jeszcze dalej. Ok, trochę przesadziłem. Damy z trzydzieści.
Dobra. I wyciągniemy to sobie na również piętnaście. Dajemy jeszcze raz gwint. Metryczny, profilowy. Wielkość wybieramy dwadzieścia. dwa i pół to samo co tam było i zaznaczymy modelowany. Oznaczymy sobie tą bryłę i sprawdzimy, jak to wygląda w przekroju. Jak możecie zobaczyć, przekrój ten pozostawia bardzo mało tolerancji i przy druku tutaj materiał z dyszy będzie, jak to wiadomo przy F D M-ie, troszkę wypływał. Troszkę ten wymiar, szczególnie przy overhangach, nie będzie z taki pasowny, idealny, stolerowany do tego wymiaru, który zadaliśmy. Dlatego teraz musimy to, e, wziąć na to poprawkę. Wygasimy sobie najpierw tą bryłę. Jak ja lubię robić to, żeby było dobrze. Przede wszystkim przydałoby się zmniejszyć średnicę, mm, ogólnie naszej śruby. Damy tutaj minus zero przecinek jeden. To jest jedna dziesiąta. Jak widzimy, zastosowało, zastosowało. Plus to nie wystarczy, bo nawet jeżeli damy tu i na nakrętce też sobie zwiększymy ten wymiar, minus zero przecinek jeden i znowu wejdziemy w przekrój, analiza przekroju. Tutaj fajnie nam odeszły te boki, ale nadal mamy problem tutaj z tym odległością pomiędzy skosem. Dlatego możemy sobie zaznaczyć tą powierzchnię. Fusion udostępnia nam taką możliwość. I tutaj wartość, jaką ja wybieram, to jest zero przecinek zero pięć na minusie. I to samo musimy zrobić na dole. Minus zero przecinek zero pięć. I aby było to zgodnie ze sztuką, zrobimy to samo na nakrętce i od góry na nakrętce. Teraz sprawdzimy sobie przekrój. Jak widzimy, ta odległość jest już o wiele lepsza.
Zresztą już mam wydrukowany model, więc wiem, że gwinty są bardzo dobrze spasowane. Nie ma większego luzu, wszystko jest, y, y, trzyma się kupy, że tak powiem. Tutaj wydrukowałem jeszcze model, w którym dałem większe odległości, czyli dwie dziesiąte na średnicach zewnętrznych i jedna dziesiąta góra-dół, ale w ten sposób było to już zbyt luźno. Musicie też pamiętać, że te tolerancje powinniście dobrać sobie w zależności od tego, jakiego materiału drukujecie. Jeżeli to będzie P E T G, może się okazać, że te tolerancje trzeba będzie zachować większe, z tego względu, że P E T G bardziej się leje podczas druku. Czy może jeżeli drukujecie z A B S, B dojdzie do skurczu i też te tolerancje trzeba dopasować do odpowiednio do materiału. Te tolerancje, które ja Wam podałem, czyli pięć setek góra-dół i jedna dziesiąta na średnicy, idealnie pasują do P L A. Zwykłego P L A wkręca się idealnie przy takich, yy, przy takich tolerancjach. Co więcej, nawet pokusiłem się o wykonanie gwintu trapezowego. Tutaj już przejdę do projektów. Trapezowe, miałem już zrobione. I też, jak możecie zobaczyć, minus pięć setek, minus pięć setek i na średnicy też dałem dyszkę. I wkręca się trochę gorzej, bo jak możecie zauważyć na filmie, yy, ciężej się drukuje ten trapezowy, bo aż trzeszczy yy, przy dokręcaniu na maksa. Niemniej jednak w ten sposób można to wykonać. Ja z mojej strony chciałbym podziękować Wam za to, że jesteście na kanale. Jeżeli Wam się filmy podobają i chcielibyście więcej jakichś takich poradników dotyczących druku trzy D, fajnie było, jakbyście zostawili łapkę w górę i zasubskrybowali. Z mojej strony to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.